Odcinku na tym kanale. Ja się nazywam Admix i dzisiaj, kochani, będziemy testować kolejny hotel pod Poznaniem. Więc, kochani, zaczynamy właśnie ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. No i zachęcam, kochani, właśnie do mojego Instagrama i na Facebooka, ponieważ naprawdę są fajne, ciekawe zdjęcia z tych właśnie moich wypraw. Więc, kochani, zaczynamy właśnie kolejny odcinek na tym kanale.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Kochani, jak wiecie dobrze o tym, znajdujemy się właśnie pod Poznaniem, a dokładnie w Puszczykowie. No właśnie, kochani, Puszczykowo jest bardzo znanym miejscem, przede wszystkim krajobraz Parku Wielkopolskiego, gdzie możecie naprawdę pójść do lasu i sobie naprawdę spacerkiem sobie pochodzić. I to jest naprawdę bardzo fajna tutaj miejscowość, więc jeżeli jesteście właśnie z Poznania lub z okolic lub z całej Polski, to kochani, naprawdę warto przyjechać tutaj do pięknego miasta, miasteczka przede wszystkim i sobie właśnie pójść wokół parku właśnie krajobrazowego. Jest to przepięknie, mega, kochani, polecam, ponieważ ja tu często przebywałam jako dziecko, też jeździłam na wycieczki i również, kochani, byłam też właśnie w jeden tam dzień właśnie sobie odprawy, pamiętam, było ognisko i tam właśnie fajnie było miło spędzany czas. A kochani, znajdujemy się przede wszystkim w hotelu Spalarnia. No właśnie, kochani, jak widzicie, znajdujemy się właśnie przede wszystkim już w pokoju w hotelu. No i zobaczcie, kochani, to pięknie tutaj prezentuje się właśnie nasz hotel, więc kochani, zapraszam. Najpierw tutaj zaproszę Was tutaj, wow, właśnie pomieszczenie, mamy właśnie łóżeczka, właśnie mamy przede wszystkim mamy tam ławeczki, stoliczki, mamy kolejne stoliczki tutaj z krzesełkami. No kochani, mamy również piękny widok na nasz park krajobrazowy. Zobaczcie, to pięknie wygląda, jeżeli chodzi o las. To wszystko to właśnie jest wokół lasu, więc zarąbiście to wygląda. Mamy kolejne ławeczki, zobaczcie, kochani, mamy tutaj same ławeczki, telewizor, kochani, przede wszystkim. No i między innymi mamy ogromną szafę. Zobaczcie, kochani, jak to wygląda od środka. Zarąbiście. Mamy również, zobaczcie, jakieś lusterko. Pięknie to, kochani, naprawdę mega to wygląda. Również mamy, kochani, w szafie <laughs> ekspres z herbatą, więc jeżeli chcecie sobie urządzić sobie właśnie herbatkę, to mamy też właśnie czajnik. Mamy również pomieszczenie, właśnie taką przestrzeń do kurtek, do torebek i również takich jakichś laczków. No i kochani, najważniejsze, czyli właśnie łazienka. Zobaczcie, jak to wygląda zarąbiście, ogromna umywalka. Przede wszystkim zobaczcie, prysznic jest tak duży, że no mega, mega, kochani, to naprawdę prezentuje. Mamy jeszcze toaletę i naprawdę... Zobaczcie, kochani, mamy wszystkie rzeczy, które na przykład nie musicie zabrać ze sobą. Jakieś szlafroki, ręczniczki, ponieważ to też jest strefa spa i tam się znajduje właśnie basen. Możecie też sobie pójść właśnie do spa, sobie właśnie jakieś masaże, no i wiele, wiele innych atrakcji, które znajdują się na pewno w tym hotelu. Dobra, kochani, teraz znajdziecie się właśnie w innym miejscu, czyli właśnie w basenie i wiele, wiele innych miejsc, które Wam jeszcze pokażę, więc co, kochani, zapraszam na dalszą część mojego odcinka.
Dobra, kochani, jak widzicie, znajdujemy się już właśnie w domku i powiem Wam szczerze, że przebywając właśnie w hotelu w Puszczykowie było mega, mega cicho i spokojnie, mimo że, kochani, trafiliśmy na wesele, więc <laughs> to było fajnie, ponieważ można było też posłuchać fajnych właśnie starych kawałków, które zawsze często na weselach właśnie puszczają, ale z drugiej strony była cisza, spokój, przede wszystkim wokół hotelu był tylko las. Wiem dobrze o tym, że znajduje się tam Wielkopolski Park Krajobrazowy, tak jak właśnie wcześniej wspominałam, właśnie w hotelu i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi właśnie o testowanie właśnie hoteli, to powiem Wam szczerze, że takim względem ciszy i spokoju to bym dała, kochani, naprawdę po Kołobrzegu, więc daję to właśnie na drugim miejscu, jeżeli chodzi właśnie o Puszczykowo. Jedyny minus to było niestety kawał drogi z przystanku autobusowego, ponieważ my jechaliśmy akurat autobusem, nie pociągiem, więc kochani, to jest właśnie ogromny plus, jeżeli jesteście z okolic właśnie Poznania lub z Poznania i macie, kochani, te portmonetki, to naprawdę możecie sobie wsiąść i w różne strefy, kochani, możecie naprawdę dojechać. I ja się mega cieszę, że taką właśnie tę portmonetką można było dojechać właśnie do strefy właśnie C czy tam B. I powiem Wam szczerze, że szybko dojechaliśmy, jeżeli chodzi właśnie o Puszczykowo. I jeszcze weszliśmy właśnie jeszcze do jednej właśnie restauracji, jest to Szafrania. Tak, jest to restauracja Szafrania, znajduje się właśnie przy rondzie Heilingera, tak, Franciszka chyba Heilingera.
I tam właśnie koło ronda właśnie znajduje się właśnie ta restauracja Szafrania i mega, kochani, polecam. Ja akurat zamówiłam devolaja z frytkami i z surówką. Był ogromny, mega, mega dobry. Mega polecam, kochani, jeżeli chodzi właśnie o jedzenie tutaj właśnie w tej restauracji, w której właśnie byliśmy. I daję taką mocną właśnie dziewiąteczkę, ponieważ myślałam, że coś będzie jeszcze więcej. Jedyny minus był taki, to długo czekaliśmy, jeżeli chodzi właśnie o jedzenie, więc to był jedyny taki minusik, ale jeżeli chodzi o kwestię takiego smaku, to była ogromna, ogromne dobre, było bardzo dobre i to była właśnie taka typowa dziesiątka. Jeżeli chodzi właśnie o restaurację w hotelu Spalarnia, to się nazywa restauracja Taste. Restauracja Taste i tam, kochani, zamówiłam zupę krem z dyni z prażonymi słonecznikami i było bardzo, bardzo dobre. Do tego wzięłam jeszcze taki chlebek z masełkiem, a okazało się, że dla mnie to był jak taki puszysty serek, a okazało się, że to było właśnie masło i to było takie dobre, świeżutki był chlebek, było tak dobre. Uwierzcie mi, ja nigdy nie przepadam za chlebem, ale jeżeli był taki bardzo pięknie upieczony, bardzo tak po prostu ten zapach tak przyciągnął, że było mega, mega dobre, więc kochani, to jest ogromny plus. Do tego właśnie były jeszcze właśnie frytki, więc frytki też były bardzo dobre i również spróbowałam właśnie też kurczaczka, więc był naprawdę bardzo, bardzo dobry. Jeżeli chodzi właśnie o jedzenie, to mega, mega dobre. Do tego jeszcze kawkę sobie zamówiliśmy, to zawsze lubię zamówić kawkę i było bardzo dobre i daje taką mocną, taką dziesiąteczkę, jeżeli chodzi właśnie o smak, o jedzenie. No i jedyny minus taki, że musieliśmy troszeczkę czekać, ponieważ było wesele i niestety jedzenie podawali dopiero tamtym gościom i oni dopiero zaczęli dostawać jedzenie, więc byliśmy na końcu, no ale to wiem dobrze o tym, że tam było właśnie wesele i właśnie ludzie się <laughs> bardzo dobrze się bawili. Jeżeli chodzi o otoczenie tego hotelu, to powiem wam szczerze, taras, ogród mega, kochani, naprawdę wyglądał zarąbiście, pięknie, cisza, spokój przede wszystkim było. I jeżeli chodzi właśnie o fajne, jeszcze takie pozytywne właśnie, można powiedzieć, tego hotelu, to znaczy, że było jeszcze w cenie Netflix i uwierzcie mi, obejrzałam zarąbisty film. Był to chyba niemiecko-francuski, polski film Sobowtór, więc jeżeli nie widzieliście tego filmu, to mega, kochani, polecam i uwierzcie mi, tak mi to wciągało, że naprawdę bym obejrzała jeszcze jakieś takie właśnie filmy, takie typowo polskie, więc naprawdę, kochani, polecam. Nie widzieliście, to kochani, akurat znajduje się na Netflixie, jest to Sobowtór.
A jeżeli chodzi właśnie jeszcze o inne plusy z tego hotelu, no to uwierzcie mi, w hotelu nie było właśnie numerków, były takie właśnie kolory i każdy pokój miał właśnie do różnych kolorów i uwierzcie mi, ta droga była tak fajna w kolorach, kolor zielony, czerwony, niebieski i każdy, kto otrzymywał kartę, to miał właśnie pod ten kolor, więc to też bardzo fajne. Kolejny taki plus, jeżeli chodzi o hotel, no to znaczy, że był widok taki właśnie na lasek, to właśnie na taką ciszę i spokój, to było naprawdę mega, mega fajne, jeżeli chodzi właśnie o kolejny plus w tym hotel. Mówię, jeden minus to było dojście właśnie z przystanku autobusowego, ponieważ szliśmy chyba prawie 15 minut, prawie 20 minut, no nie było też łatwo, również skrótami szliśmy przez las i jeszcze nie chcecie wiedzieć, gdzie jeszcze szliśmy. Ale jeżeli chodzi właśnie o testowanie właśnie tego hotelu, to kochani, naprawdę mega polecam, więc jeżeli jesteście właśnie z Poznania lub okolic i chcecie właśnie takiego odpoczynku, takiego spokoju, to naprawdę mega polecam. Wiem, że to akurat nagrałam dla Was już końcówka, była to chyba wakacje, końcówka sierpnia, początek września. Tu właśnie zaczęłam dla Was nagrywać ten ostatni odcinek wyjazdowy na razie, ale jeszcze we wrześniu będzie jeszcze kolejne wyjazdowe właśnie miasta, więc tego nie mogę najbardziej się spodziewać, ale chyba Wam lekko zdradziłam, ponieważ chyba pojechałam do Trójmiasta i tam właśnie będę spędzać ten wyjątkowy czas, no i troszeczkę pozwiedzać, ponieważ nigdy nie byłam właśnie w Trójmieście. To jest naprawdę mega fajna przygoda dla mnie, jeżeli chodzi właśnie o kolejne wyjazdy. No i może być jeszcze wiele innych właśnie wyjazdów, więc kochani, a może będzie jeszcze testować jakieś restauracje, więc kochani, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to strzelcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, żeby chociaż zdobyć 100 subskrybentów, więc kochani, jeżeli macie gdzieś wokół siebie siostrę, brata, przyjaciółki, przyjaciół, rodziców, dziadków, to naprawdę zachęcajcie ich, żebyście razem sobie oglądali i żeby zasubskrybowali, więc klikajcie ten czerwony przycisk, żeby był szary i wtedy będziecie na bieżąco z tymi właśnie moimi odcinkami, a naprawdę robię fajne, ciekawe kontenty i dużo jeszcze vlogowych właśnie wyjazdów dla Was, kochani, robię, ponieważ ten rok jest przeważnie dużo odcinków wyjazdowych, ponieważ naprawdę w tym roku bardzo dużo już byłam, czy na jakimś weekendzie, czy gdzieś tam właśnie przyjechałam, więc to jest naprawdę fajna frajda, jeżeli chodzi o spędzanie wyjątkowego czasu. Dobra, kochani, mam nadzieję, że takie właśnie testowanie hoteli Wam się podoba. Jeżeli chodzi właśnie o Puszczykowo, to jest właśnie na drugim miejscu po Kołobrzegu, ponieważ Kołobrzeg jest takim na pierwszym miejscu, ponieważ był balkon i to właśnie był jedyny minus. Później daję Zbąszyń, ponieważ no bym dała Zbąszyń z Puszczykowem takie właśnie na jednym miejscu, ponieważ w Zbąszyniu było właśnie balkon, a w Puszczykowie nie było, ale za to w Puszczykowie był piękny taras i pięknie to tak wyglądało, więc kochani, taki na równym właśnie drugim miejscu właśnie Potem właśnie daję na czwartym miejscu jest chyba Warszawa, ten drugi hotel, który właśnie byłam. Potem właśnie na piątym miejscu była Warszawa, też ten nowoczesny hotel. Nie, czwarty ten nowoczesny, piąty ten drugi hotel, gdzie ja byłam, w centrum Warszawy. Potem właśnie daję Szczecin, niestety. Jeszcze Kiekrz przed Szczecinem, więc Kiekrz, Szczecin, no i tutaj Wrocław. Jeżeli chodzi o hotele, więc jeżeli chodzi o piękne miasta, to Wrocław bym dała na pierwszym miejscu, w drugim miejscu bym dała na pewno Warszawę, ponieważ Ubud lubię właśnie pozwiedzać właśnie stolicę, chciałam zawsze zwiedzić stolicę. Jeżeli chodzi o takie sfery takiego spokoju i ciszy, to właśnie Puszczykowo, Zbąszyń i Kiekrz taki bym na samym końcu bym dała. Więc kochani, naprawdę bardzo, bardzo mega polecam, żebyście właśnie pojechali, byli właśnie jeżeli chodzi o testowanie właśnie hoteli. Jeżeli chodzi jeszcze o hotel ten Spalarnia, to bardzo miła obsługa i bardzo fajnie też przyjęli, również nas oprowadzając, więc to naprawdę bardzo, bardzo duży plus, jeżeli chodzi właśnie o obsługę. Ale kochani, znajdowaliśmy się akurat pod Poznaniem, więc naprawdę wiem dobrze o tym, że nie tylko poznaniacy, ale również i ludzie spod Poznania są naprawdę mili i uprzejmi, żeby naprawdę też fajnie, wyjątkowo też pokazać, gdzie co się właśnie w danym momencie znajduje. Jedzenie było bardzo dobre, mega polecam. No i kochani, oglądajcie kolejne odcinki na moim kanale. Już nie będę Was tutaj przedłużała mojej właśnie mowy, ponieważ bym opowiadała na pewno godzinami, ale bym chciała, żeby te filmy były troszeczkę króciutkie. Więc kochani, kończymy właśnie ten odcinek z podsumowaniem właśnie z Puszczykowa właśnie na drugim miejscu, razem ze Zbąszyniem, więc mega kochani, polecam, żebyście właśnie przyjechali do hotelu Spalarnia w Puszczykowie. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki i widzimy się kochani, w kolejnym odcinku na tym kanale. Do zobaczenia, pa!